No.
Arek, ja cię tak bardzo, bardzo, bardzo kocham. No, już prawie się skończyło.
A to tylko na pierwsze mówienie tak ten?
No zależy, ile się tego nałykasz, nie? Jak dużo, no to dużo. <laughs>
<laughs> Sylwia, gdzie dzisiaj idziemy? Teraz.
Nie śmiej się ze mnie, bo jak ja się zacznę śmiać, to będzie tak głupio brzmiało.
Gdzie teraz pójdziemy?
<laughs> Idziemy robić... O, cholera.
<laughs>
Idziemy teraz robić zdjęcia, bo Edyta nie chciała z nami jechać. No, z Adrianem.
Z kim? Edyta z... Aha.
<laughs>
Fajny ma śmiech. Taki śmiech mogłabyś mieć.
A razem z takim głosem. Ha?
To chyba tak. Nie no, śmiech dobry.
I skończyło się.